Hejka kochani, dzisiaj Wam pokazuję z Back to Schoolu rzeczy, które kupiłam. A muszę wyciągnąć, bo mam plecak. No to tak, pierwszy to jest nowy plecak z Vansa. Czekajcie. Muszę go otworzyć, bo nie przygotowałam sobie rzeczy. Jeszcze nie wszystko. Ale fajne rzeczy sobie wybierałam. Dobra. Tak, to pierwszy to jest zwykły plecak, ten z Vansa. Ja go chciałam strasznie już mieć do czwartej klasy, ale nie mogłam go nigdzie znaleźć. On ma tam taką przegródkę. No. Zwykły plecak, fajny, fajny. Dobrze, kochani, to pierwsze to kupiłam sobie takie zwykłe ołówki pastelowe. A i jeszcze mi przychodzą jedne rzeczy z Sheina, bo sobie chciałam zamówić. Naklejki mi takie estetyczne na szafkę przychodzą. Dwa piórniki. Tak, dwa piórniczki. Ale to jak one przyjdą, to dogram. Dogram. Dobrze, kochani, taki ołóweczki i one są za... One już nie pamiętam. Różne kolory i w tym jest strugaczka i gumka. Więc git, potem zwykły cyrkiel z ołówkiem. Przynajmniej ładne opakowanie. Tak, tak, tak. Długopis, ulubiony mój czarny, którym pięknie piszę. Kredki pastelowe, bo nie lubię zwykłych kolorów, tylko same pastelowe rzeczy. Nienawidzę normalnych kolorów. I moje ulubione zeszyty! Kurczę, ale się... Piękne są te zeszyty. Ale patrzcie, jak estetyczne. Kolory. Kolory! Dobra. Na początku ten. Czekajcie. Niewygodnie. Dobrze, kochani. Ten jest, nie zgadniecie do jakiego przedmiotu. On nawet mi dzisiaj pasuje. Taki jest do, kochani, do czego? Do angielskiego. Ten jest do angielskiego, bo jest dużo rzeczy po angielsku. Ten jest taki zwykły i on jest do muzyki, tak, bo on miał być taki mały, nie mogłam znaleźć normalnego, więc miałam takiego zwykłego. Więc taki przynajmniej beżowy. Ten niebieski, o nie!
Ten jest do angielskiego. Ten jest do... Nie wiem. Nie wiem. Zapomniałam. Ale nieważne. Tu mam taki zeszyt. Tak. Ja bym go dała do... Nawet nie wiem, jakie ja mam przedmioty. Dobra, nieważne. Ten jest do języka polskiego, bo jest gruby. Tak? I do języka polskiego muszę mieć po prostu gruby, bo połowę zeszytu będę już miała zrobiony w pierwszy miesiąc, więc... Tak, taki. Dalej to taki. A to jest różowy, ale źle w kamerze widać. Zwykły taki. Mi się podobają same takie zwykłe pastelowe, takie zwykłe zeszyt do nut. Potem mój ulubiony. Tak, zeszyt do nut taki. Propaganda, której uległam. Znaczy zeszyt, któremu uległam. Piękny jest! Piękny, no zobaczcie, jakie piękne. Mi się podoba. Mi się bardzo podoba. Takie kwiatuszkowe. Piękne. Dobrze, kochani, dalej. Taki zeszyt. On jest do, kochani, do plastyki. Pani moja będzie zadowolona. Tak, on jest do plastyki, bo jest puste. Pani moja będzie zadowolona, bo jej się podobają takie zeszyty. Więc będzie dobrze. Tak, taki zeszyt. Kurde, dobrze dziś wygląda. Myłam dzisiaj rano włosy, są slay. I ostatni mój jeden też z ulubionych. O, <coughs> jeden z ulubionych. Zwykłe beżowe. Czekajcie. I tutaj piszę jakieś takie. Ja umiem przeczytać. Nie wiem, co to znaczy, ale musiałam go wziąć bez ładny kolor. I pasuje do wszystkiego. I teraz to musimy, kochani, ułożyć kolorystycznie, żeby połowa się już ułożyła kolorystycznie sama. Dobra. Bum, bum, bum. It like a get it, move, move, move. Boom, boom. Dobrze, kochani, układam, dlatego nie wnikajcie, bo o moje piękne śpiewy. Tak, tak, tak. Pięknie śpiewam, wiem, dziękuję. <laughs> Nie no, żartuję. No nieważne. Nie, nie mam odklejkę, dobra, nieważne.
Oczywiście na samym przodzie musi być mój ulubiony. Ej, no mega ładnie kolorystycznie. Nie mogę się doczekać, jak to będzie leżało w szafce. Ha, nie, nie, nie. Kurde. Nie tęsknię za szkołą. W ogóle. W ogóle. Nie. <laughs> Czemu? Kurczę. Takie zdjęcie. Takie zdjęcie, żeby się zrobiło. Kochani. Dobrze. No to tak. To będzie koniec odcinka. I wy dajcie znać, czy wy się cieszycie, że wracacie do szkoły. Czy wy już zrobiliście wyprawkę szkolną. Czy Wam się podobają rzeczy, które dzisiaj kupiłam. Jeszcze mi przyjdzie dużo rzeczy, więc to po prostu już chyba nie nagram, ale cóż. No, powiem Wam, co mi przyjdzie. Przyjdą mi dwa piórniki, taki jeden zwykły biały i taki drugi z dwoma przegródkami różowy, taki delikatny, pastelowy różowy, mniej więcej jak ten kolor. Mniej więcej jak ten różowy. No, przyjdą mi naklejki estetyczne. Estetyczne, estetyk. Przyjdzie mi jeszcze chyba bidon i tyle. Więc nie będę już tego nagrywać. Dobra, kochani, to pa, ja was żegnam. Wbijajcie na Back to School.